Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca w horoskopie miłosnym na luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na tym kanale, witam Cię serdecznie i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco i abyś nie przegapił, nie przegapiła horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskopy, które ja tutaj dla Was przedstawiam, są horoskopami ogólnymi i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Także jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, serdecznie zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz patrzymy. Koziorożec w miłości w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Cóż tutaj niesie dla Was dobry los? Koziorożec w miłości w lutym. Oj, koziorożce. Przeszłość. Teraźniejszość. I przyszłość. No to co? Odkrywamy karty i patrzymy. Oj, oj, oj. Jak tutaj było. O, <laughs> żeby... No pięknie. Hmm. Ale piękne karty. Dwójka kielichów. Karta miłości. Dziesiątka kielichów. Karta spełnienia emocjonalnego. Dziesiątka monet. Karta spełnienia ogólnie życiowego. Kochani, macie przepiękny horoskop miłosny na ten miesiąc. Macie piękną energię miłosną na ten miesiąc. Astrologicznie to tak jest, że dwa miesiące po urodzinach my mamy bardzo dobry czas. Wy będziecie w lutym dwa miesiące po urodzinach, prawda? Także los w miłości naprawdę wiele dobrego Wam tutaj da. Macie przepiękne karty zarówno dla singli, jak i dla osób w związkach. Osoby w związkach, macie tutaj szczerą osobę, która naprawdę Was kocha, którą Wy również też kochacie. Jest tutaj spełnienie, jest tutaj szczęście rodzinne, jest tutaj szczęście emocjonalne, jest tutaj szczęście finansowe. Tutaj wszystko gra tak, jak grać powinno. Jeżeli chcesz ze swoim partnerem coś osiągnąć w tym miesiącu, jak najbardziej próbuj, ponieważ uda Wam się to osiągnąć. Uda Wam się to osiągnąć razem poprzez współpracę. Śluby, zaręczyny, powiększanie rodziny, ciąża, wszystko tutaj to jest w zasięgu waszej ręki. Kupienie nowego domu, wyremontowanie tego domu, spotkania rodzinne, wielkie szczęście miłosne, wielkie szczęście emocjonalne wróżą Wam karty Tarota. Jeżeli chodzi o singli, kochani, Wy tutaj macie szansę poznać kogoś do tak zwanego stałego związku, a może nawet nie będę bał się użyć tutaj słów, mówiąc miłość życia.
Jeżeli poznaliście kogoś w przeciągu ostatnich dwóch tygodni, to może być ta osoba. Jeżeli jeszcze jej nie poznaliście, to poznacie ją prawdopodobnie w lutym. Będzie to osoba, w której się zakochacie wzajemnością, z wzajemnością, tak? Piękna miłość, piękne uczucie, połączenie pięknych żywiołów, połączenie pięknej energii, adoracja, flirt, miłość, szczerość, wierność, akceptacja. Tutaj szybko ta relacja będzie się rozwijała, ale będzie się rozwijała dobrze, w dobrym kierunku. Wy bardzo szybko tutaj podejmiecie jakieś decyzje co do tego, żeby być razem. Może się spotkacie dwa razy i już wejdziecie w związek. Może szybko ze sobą zamieszkacie. Hmm, powiem wam tak. <clears throat> Miłość stoi przed zodiakalnymi koziorożcami otworem. I tylko i wyłącznie od was, moi kochani, zależy, czy wy tę miłość wykorzystacie, czy wy tę miłość do siebie wpuścicie, czy wy zatrzaśniecie przed nią drzwi. Ale pamiętajcie, że taka sytuacja i takie karty, tak piękne emocjonalnie karty, mogą się tutaj więcej nie powtórzyć, dlatego też doceńcie chwilę, doceńcie życie i pozwólcie sobie w końcu na to, aby szczęśliwie się zakochać i poczuć to prawdziwe szczęście w swoim życiu. Dziękuję, kochani, za obejrzenie tego horoskopu. Cieszę się, że był on tak piękny dla was, bo na to zasługujecie jak każdy człowiek. Zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli ktoś z was potrzebuje porady indywidualnej, zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy w opisie tego filmu znajdziecie. A ja życzę wam cudownego miesiąca i aby wszystko piękne, co się tutaj pokazało, było realne w waszym życiu i się spełniło. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia.